Jeżeli w tej chwili jest tak olbrzymie skupisko muzułmanów w Belgii, konkretnie w Brukseli, w tej chwili najczęściej nadawane imię dla noworodków płci męskiej to jest Mahomet, a dla dziewczynek Fatima. Więc za 15 lat Bruksela będzie miała już większość muzułmańską, gdy chodzi o mieszkańców. No tak pokazuje, że nawet prawo statystyki no tutaj działa. No jest getto islamskie w dzielnicy Molenbeek, kiedyś dzielnicy robotniczej Brukseli, a więc absolutnie tutaj Bruksela może być kolejnym miejscem ataku terrorystycznego, miejscem ataków terrorystycznych.
Wspomniał pan o tej dzielnicy Molenbeek. Szef belgijskiego MSW mówi o tym, że ta dzielnica jest to gniazdo terrorystów i że rząd jej nie kontroluje. I zastanawiam się, jak to jest możliwe, że pod oknami najważniejszych instytucji unijnych wyrosło właśnie takie muzułmańskie getto.
Powiem szczerze, to jakaś kompromitacja szefa rządu, pana Michela. Belgijscy policjanci parę lat temu mówili moim znajomym, napadniętym przez takich śniadych młodzieńców, żeby lepiej tego w ogóle nie zgłaszać, to zostawić, bo mogą być tylko jakieś tego przykre konsekwencje. No i co, oni zatrzymają, a ci będą się mścić, wie pan. No bo parę lat, ja pamiętam tę sytuację parę lat temu, tak? Tam okradziono samochód na bezczelach, tak powiem, na oczach ludzi i ci zgłosili Polacy, już są tam pracujący w Brukseli od lat. No to policja i tak nie radziła. No jeżeli policja, że tak powiem, abdykuje, jeżeli dla świętego spokoju udaje, że w ogóle nie ma problemu, prawda, jeżeli policja belgijska jest strusiem, który chowa głowę w piasek, no to później są konsekwencje. Coraz więcej jest belgijskiej policji do ludzi pochodzenia arabskiego, którzy puszczają, że tak powiem, płazem wszelkie wykroczenia drogowe swoich, że tak powiem, krajanów czy braci w wierze, natomiast bardzo rygorystycznie traktują imigrantów o innym kolorze skóry niż oni.
Jakie są nastroje wśród Belgów, którzy chodzą po ulicach, czy którzy rozmawiają ze sobą w sklepach? Czy oni się boją faktycznie tego zagrożenia terrorystycznego?
Szereg Belgów i nie tylko Belgów, mając możliwość zostania w domu w związku z zagrożeniem terrorystycznym i pracy w domu na komputerze, wybrało zostanie w domu.
Konrad Szymański faktycznie powiedział o tym, że Polska nie przyjmie imigrantów w związku z tym, co się stało w Paryżu, ale czy jest to formalnie zgodnie z dyrektywami unijnymi możliwe?
Jeżeli dyrektywy europejskie narzucają przez ich literalne traktowanie zwiększenie niebezpieczeństwa dla obywateli Unii Europejskiej, to czy pan wybiera dyrektywy, czy pan wybiera bezpieczeństwo? Ja wybieram bezpieczeństwo.
Co się stanie, jeśli faktycznie nie przyjmiemy imigrantów? Jak zareaguje na to Bruksela?
Dania, która jest w Unii Europejskiej od 34 lat, taką decyzję podjęła. Na razie Unia Europejska żadnego potępienia w tej sprawie strony Unii Europejskiej wobec rządu w Kopenhadze nie było. Zastanawianie się nad tym, co Unia zrobi, no my powinniśmy przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo Polaków, którzy mieszkają w naszym kraju, o tym myśleć, a nie patrzeć trwożliwie, co na to Unia. Byłoby źle, gdyby Unia się rozpadła czy osłabła, bo wówczas bylibyśmy sam na sam z rosyjskim imperializmem. A przypomnę, że jednak Unia może być instrumentem, skoro korzystnym dla polskich interesów, skoro na przykład pod wpływem prezydenta Kaczyńskiego nawet kanclerz Merkel za niemieckiej prezydencji w Unii Europejskiej w 2007 roku na szczycie Unia-Rosja w Samarze w Rosji zażądała zniesienia embarga na polskie mięso.